No jak bez Mikołaja, moi drodzy? Przecież Mikołaj jest, jest naprawdę. Wczoraj przyleciałem z Laponii, dzisiaj zrobiłem międzylądowanie. No i w sumie to jest chyba dlatego, że kocham latać. Ja powiem wam tak, jest mały plac w obniżeniu, są budynki dookoła. Wiatr, który ja dzisiaj mierzyłem, byłem cztery razy na wieżowcu. W dzień było jedenaście metrów na sekundę, to w ogóle wykluczało. Było osiem, to też wykluczało. W tej chwili byłem niedawno, było cztery i pół metra na sekundę, jest dobrze. Wszystko, takie porywy wiatru osłabły i to jest dobry moment. Ale trzy lata temu i dwa lata temu w ogóle nie udało się polecieć, bo ja już cztery lata mam gotowe te renifery. Więc to nie tak, że zawsze. To jest taki dzień rodzyneczka. W sumie sanie to nie są pierwsze sanie w Polsce. W Polsce już dawno ktoś zrobił w świecie, ale ja prowadząc szkołę latania Dragon, no rozwijam to wszystko, więc są różne rzeczy. Zimą nie szkole, więc mam, zrobiłem takie sanie, to jest bardzo poważna konstrukcja i tak jak w tamtym roku rzeczywistość pokazała, było cudownie, a w tym roku no myślę, że też będzie chociaż bez śniegu. Na, w Aeroklubie jest napisa-, napis taki: lotnictwo szkoła charakteru, i to naprawdę jest szkoła charakteru, bo musimy e, cierpliwie doczekać jakiegoś dobrego momentu, a nie po prostu dzisiaj chcę i, i robię to. Nie, to pogoda rządzi, ale nie o pogodzie, za chwilę święta, jutro Mikołajki, więc ho, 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 wszystkiego dobrego i zaraz startuję.
Aszka, przede wszystkim brawo.
Jeszcze muszę pogadać chwilę z reniferami, zanim wystartuję. Po wylądowaniu będziemy mogli jeszcze porozmawiać i porobić fotki.
Dobrze się ubrał chociaż? Dobrze się ubrał?